Poranny śpiew ptaków, kochani. <laughs> Witajcie serdecznie. Przed porankiem z wami wyszłam do lasu pobiegać. Tyle jest dobrej energii, tyle takiego piękna, które na co dzień nie zauważamy. Życie jest takim błogosławieństwem, taka cudowna energia miłości otacza nas. I wystarczy z tego pola miłości korzystać, żeby nas chronił, żeby nasze lęki gdzieś rozpuszczał. Przepięknie jest, przepięknie. Każda pora roku ma swój urok, jest piękna. Przepięknie światło się układa. A ja Was zapraszam dzisiaj po dobrą energię, której mam pod dostatkiem. Cudownie.